Siemano wam. Kolejny odcinek z WOTA. Dziś sobie Dziś sobie pogadamy o nowej wersji, która przybędzie. Chyba już za niedługo, bo druga beta była. Druga beta była. W nowej wersji ja nie grałem w betę. A z tych informacji, które mam, no to będzie trochę zmian. Zarówno graficzne, jak i silnik. Znaczy i mechanika gry. Nie silnik, tylko mechanika. No, fajna ruda, tak nie, nie na ten czołg. No, graficznie pojazdy będą bardziej szczegółowe. Aby to nie podniosło wymagań, bo, bo to będzie bez sensu. I jak są na przykład przeszkody, jakieś małe tory na przykład, to gąsienice będą uginać traktory. Czyli de facto mapy da, ba, będą bardziej szczegółowe. Ale tory chyba nie będą podnosić pojazdu. Nie wiem. To nie jest i tak ostateczna wersja. Oni tak bardziej sprawdzają mechanikę gry niż grafikę tam. Raz, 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 tak. Um. Grafika się polepszy, fizyka będzie lepsza, ale obiektów, nie tylko czołgów. Tylko nie wiem, czy to są maksymalne ustawienia, czy jak. Tak nigdy nie podają. Tyk, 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 tyk. Dalej, dalej.
Mam go na celowniku. To musiał poczuć.
Nie widzę celu. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Naprawdę.
Spróbujcie to zgasić.
What the fuck?
Już po nas!
Ile tam czołgu podjechało? Pięć? Nie, dwa. To dalej się skomponowało. Hmm. Graficzna ustaw... Grafika będzie ulepszona, ale nie dołączy wymagania. Co z nimi? Aby zostały tak jak są. Może będzie wielordzeniowy, bo to co jest teraz to szkoda gadać. Chodzi tylko na jednym rdzeniu procesora. A myślę, że on jest najsłabszym ogniwem tutaj w grze. Jak dali wiele rdzeni, to mogli polepszyć grafikę. Ze szczegółowość, mechanika się nie zmieni. Tylko bardziej lufa będzie okrągła. A, nie pokażę zbytnio. Z mechaniki. Mechanika też. To co ja mówię, dobra. W mechanice chyba są to na jeden nowy tryb. Bitwy historyczne i dla klanów jest fortyfikacja. Nie wiem, czym się jedno drugiego będzie... Znaczy nie wiem, czym będą się fortyfikacje różnić. A historyczne to mamy zwykłe mapy, parę map, gdzie będą mogły grać określone czołgi. I bitw, żeby szanse były równe, po prostu w jednej drużynie będzie mniej czołgów, w drugiej więcej.
Kierowca dostał. Wynośmy się stąd.
Ugh. Nie myślałem, że trafi za pierwszym razem. A jednak trafił. Farta miał, bo na taką odległość nie ma szans. Czy ktoś nie wierzy, że Hellcat jest bardzo dobrym czołgiem, no i chce spojrzeć na te, na te strzały. Dwa. Pierwszy, no to okej, mógł przykampić. Ale drugi, no to już trochę skilla i trochę farta.
Bitwy historyczne. Nie wiadomo, jak z nimi będzie, ale... Urozmaicenie fajne, ale żeby grać na nich niezbyt. Uff. Parametry czołgu będą zmieniane specjalnie do bitwy, żeby były bardziej prawdziwe. Czyli działo było słabsze, to będzie słabsze. Mocniejsze to mocniejsze. Uwaga, teraz amunicja będzie kupowana specjalnie na tą bitwę, a po bitwie sprzedawana. Nie wiem, co, co to ma znaczyć. A, tu mamy konfrontację. Dwa kraje. Nie no. Idiota. Jakby się nie mógł zmieścić na jednej połówce. Nie, nie, jeszcze pod pantery. Nie. Nie wiem też, na czym by nie wyglądać po parę metrów w bitwach historycznych.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Serio? No nie no, dzisiaj mam pecha i to totalnego. Myślałem, że nie wejdzie strzał. To takie buty.
To musiał poczuć.
No. Historycznie to fajne urozmaicenie, ale nic nie wnosi.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Pięknie. Nie, nie wiem. To jest zepsute, bo niby dostaje bardziej w gąsienicę, a damage i tak wchodzi. Hmm. Lufa się nie zdążyła obrócić, miło.
Rykoszet.
Weszło jak w masło.
Lol, rykoszet, lol.
Przeciwnik oberwał.
Tamci w krzakach, oczywiście. O, przynajmniej obrywa.
To musiał poczuć.
No. I to było piękne.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
I to też. R H M-y są. Niech się paru cofnie. To, to co robią, to jest... Hmm, runda fajna. Jakby nie dostał o jeden raz za dużo. Serio? Z zagórką. Kolejny za górką. No super, widzą mnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Czołg zniszczony.
No, przede mną stał w krzakach. Nie wiem, czy... <laughs> Nie zauważyłem go. Albo ja załoga. Bitwy historyczne się fajnie rysują, ale do zabawy. A grafika też spoko. Fortyfikacje zostały mi do omówienia. To chyba wszystko. No chyba nowe czołgi też dojdą, ale nie wiem, jak to będzie. Nie czytam dokładnie tego, do całą listę zmian dopiero sobie przeczytam. Fortyfikacja jest dla klanów. Czy mnie raz nie obchodzi, bo ja nie będę tak w klanie żadnym. Bodajże, bodajże buduje się bazę. Nie wiem, jak to tam się dokładnie robi, ale niektóre budynki będą wspierać cię tak w walce, że więcej kasy dostanie się pod koniec.
Do boju!
A, to jest gold. Może i jest gold, ale jest dobry pancerz. Goldowe mają trudniej.
Twierdza. Wiem, że będzie trzeba bronić walek. Będzie trzeba bronić, można będzie atakować, a z... łupienie dokładnie to będzie. Nie wiem, na czym będzie polegało. Wiem, że żeby coś wybudować, będzie trzeba posiadać jakąś liczbę graczy. Pomóżcie coś. No musiałby stanąć gdzie ten, tam w to samo miejsce co i jest, wtedy mógłbym go trafić. Hmm. To super zawalił.
Gąsienica zerwana, stoimy. Straciliśmy moc w silniku. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Pięknie, pięknie.
Kierowca czołgu zniszczony.
Jakby mi gąsienic nie zerwali, to bym zrobił coś. A nie jak niektórzy trafiają te gąsienice. Niby ja czasem strzelam w końcówkę, czy tam gdzie powinno zerwać. Nie. Bierzemy damage. A to często było Hellcatem i słabsze czołgi. Nie mogę zbytnio sobie przypomnieć. Nie, my nie jestem na świeżo z nową wersją, a w następnym tygodniu może się pojawić po druga beta, jak mówię na początku. I no, druga beta już trochę trwa. Słoneczko. Za skauta. Jak wyjdzie nowa wersja, to zrobię obszerne omówienie tego.
Do boju!
Uuu, latający czołg. Czeka, trzeba czekać na nową wersję i dopiero się dowiedzieć, jak to wszystko będzie. Bo niby teraz wprowadzą w becie, ale oni głównie chcą silnik testować. Bo grafika i tak nie sprawia problemu. A silnik może za to. A mogli wprowadzić nowy silnik, ale ze starymi ustawieniami. I to jest chyba najgorsza opcja. Super, stamtąd.
Czołg zniszczony!
Eee, za, za szybko mnie wykryli. Hmm. No dobra, ostatnią rundę. Dzisiaj lepiej nie będę grał w WOTA. Więcej. No bo co tu się dzieje, to jest przesada. Konfrontacja, ale jaki typ bitwy? Powinien to naprawić. Bo jak piszę konfrontacja, to nie piszę, czy to jest spotkaniówka, czy co. To jest błąd. To jest takie głupi. Zwisa i powiewa.
Do boju!
O, myszka. Aby ta bitwa poszła dobrze. Są arty? Są. Jackson idiota.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Au, nad nim.
W dziesiątkę.
Hmm, chyba w moduł poszło.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
I po co pan próbował? I po co? Do ataku.
Wykończyliśmy go.
No. Podpalony. O, arta. Nie, to nie było miłe.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Kurde, za wysoko. Serio, nie walnę w niego. Pff, jeszcze na kupie skacze, nie, brawo.
Działo uszkodzone, kiepsko z celnością. To musiał poczuć. Rozbili nam armatę! Nie możemy strzelać!
Lol.
Dorwaliśmy go.
Dorwaliśmy go. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Wykończyliśmy go. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Jednego mniej.
Tu, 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 tu. Dobra, to była ostatnia bitwa. Przepraszam, że na końcu bez komentarza, ale się skupiłem. Jeszcze tak nie umiem mówić i być skupionym. Co najmniej sześć czołgów. Mam sześć zniszczonych, tysiąc siedemset damage'u, ale bardziej wykończałem. Czasem miałem trzy tysiące praktycznie, a zabitych dwóch, jeden. Ale ładnie zarobiłem kredytów. Yy, dzisiaj miało być też, znaczy dzisiaj miało być odcinek z kupna nowego, ale przesunąłem go w czasie. Mnie już spać. No, to chyba wszystko. Na razie wam. Do następnego razu.